Witajcie. Dzisiaj taki odcinek o takiej dość ponurej atmosferze, ale dlaczego ponurej, to za chwilę się dowiecie. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, w tym lasku możecie się niczego nie spodziewać, czysto, nie? I popatrzcie, co tutaj się dzieje. Ja mieszkam na wsi i niedaleko mojej wsi, właśnie tutaj, gdzie się znajduje, właśnie takie coś znalazłem. Ale jeżeli myślicie, że to było jedno wysypisko, to jesteście w błędzie, ponieważ tutaj mamy kolejne. Dosłownie niedawno odkryłem to wysypisko. Patrzcie, ile tego tu jest. No tragedia, no po prostu nie wiem, no. Co z tym zrobić, no. Piszcie w komentarzach, co z tym zrobić, no zgłaszać to czy nie zgłaszać, bo to wygląda fatalnie, no. Nie jestem w stanie ocenić, czy to są świeże, czy stare wysypiska, natomiast no nie są jednak takie stare, jakby się mogło wydawać, ponieważ te śmieci nie są jeszcze tak rozłożone. Tu są takie nietypowe tereny, takie hałdy, prawdopodobnie po żwirowni. Proszę bardzo, kolejne rzeczy. No i zobaczcie, kolejne wysypisko. O ja pierdzielę. Ale to mnie najbardziej rozbraja. Puszki. Nie wiem po czym, chyba po farbach, no ale zamiast wywieźć to na złom, jakiś idiota wypierdzielił to na ziemię. Nie pomyślał o tym, żeby to spieniężyć. No nie wiem, gdzie takie odklejone mózgi żyją. I ci ludzie po prostu żyją wśród nas. Tak przyjrzeć się temu wszystkiemu, no nie, no po prostu nie wiem, ręce opadają na ten sam widok, no. I zastanawia mnie, dlaczego nikt nic z tym nie robi. A przecież wszyscy wiemy, że przyroda jest dla ludzi. Niestety część z tych ludzi tą przyrodę niszczy. Właśnie w taki sposób. No nic. To tyle w dzisiejszym odcinku. Chyba sami możecie się wypowiedzieć na ten temat w komentarzach. Już chyba macie jakieś opinie własne. No i cóż. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie.
No nieprzyjemny odcinek, wiem, ale musiałem to pokazać, żeby zobaczyć, jak przyroda jest przez człowieka niszczona. No dzięki, to tyle. Na razie, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Dużo zdrowia życząc. Siemka. I taka mała niespodzianka, 5 leśnych grzybków, Forest Cleaning. Pozdrawiam Cię serdecznie.